Wkrótce zaczynamy wyzwanie z języka niemieckiego, takie krótkie, trzydniowe, i powiem Wam teraz, co zrobić, żeby się na nie zapisać. Także zapraszam. Oczywiście jesteście na kanale związanym ze wszystkim, co dotyczy nauki języków obcych, a ja nazywam się Sandra i od czasu do czasu organizuję różne wyzwania językowe. Tym razem zorganizujemy sobie ponownie wyzwanie z języka niemieckiego, a jest to spowodowane premierą nowego webinaru na temat czasownika werden. Więc jeśli macie problemy z tym czasownikiem, jeśli mylą Wam się te wszystkie odmiany i sytuacje, w których można ten czasownik stosować, no to później do zakupu takiego webinaru Was zaproszę. Natomiast w wyzwaniu oczywiście można brać udział całkowicie bezpłatnie, każdy może brać udział, kto chce poćwiczyć rozumienie ze słuchu w języku niemieckim. I będzie to wyzwanie, w którym nie tylko będziemy ćwiczyć rozumienie ze słuchu, ale również mm, pisanie i kilka innych rzeczy, gramatykę też jak najbardziej. To jest również wyzwanie dla osób, które znają niemiecki trochę gorzej. Tam poziom będzie też dopasowany do każdego, każdy będzie miał zadanie dopasowane do swojego poziomu, może tak powiem. Więc każdy może w nim brać udział. I jeśli macie jakieś problemy z oglądaniem na przykład seriali w języku niemieckim i rozumieniem ich, no to polecam Wam to wyzwanie i zachęcam do zapisania się na nie. Wyzwanie trwa trzy dni. Będziecie każdego dnia dostawać maila z zadaniem i później połączymy się też wieczorem na live, gdzie sobie pewne rzeczy też omówimy. Jeśli będziecie mieć jakieś pytania, to będziecie mogli je zadać. Także przez trzy kolejne dni będzie się takie wyzwanie odbywało. I dniem, w którym dostaniecie pierwsze zadanie, będzie dwudziestego drugiego września. Ja wiem, że to miało być piętnastego września, ale jak widzicie, zmieniły się okoliczności przyrody w moim przypadku. Po prostu się przeprowadziłam niespodziewanie, miałam się przeprowadzać dopiero z końcem września, natomiast um, okazało się, że znalazł się najemca już dużo wcześniej, więc musiałam w ciągu kilku dni się zebrać, spakować i przeprowadzić. Dlatego musiałam przesunąć to wyzwanie, bo po prostu nie wyrobiłabym na piętnastego. Natomiast już dwudziestego drugiego września spokojnie sobie z tym wyzwaniem ruszymy. Także można się zapisać do dwudziestego drugiego września włącznie i później już nie będzie zmiłuj, jeśli ktoś się nie zapisze do dwudziestego drugiego września, a publikuję to wideo wystarczająco wcześnie, żeby każdy zdążył i już wcześniej też podczas live'a o tym mówiłam, to już później nie będzie do tego wyzwania mógł dołączyć. Także e, albo do dwudziestego września, do dwudziestego drugiego września, albo w ogóle do dwudziestego drugiego września chyba do godziny siedemnastej, ponieważ e, wtedy, w tę niedzielę, dwudziestego drugiego września o siedemnastej wyślę pierwszego maila już z zadaniem. I kiedy zapisujecie się na to wyzwanie, to pamiętajcie też, że ym, oczywiście zapisać możecie się na stronie, do której link znajdziecie pod tym wideo. I tam, kiedy się zapisujecie, kiedy wpisujecie swojego maila, to pamiętajcie też, że to potwierdzenie waszego zapisania może wylądować w spamie.
Więc sprawdźcie spam, czy ten mój e-mail tam czasem nie trafił i różne jakieś inne zakładki, które macie w poczcie, typu społeczności, reklamy albo coś takiego. Tam również taki mail może trafić. Więc yy, sprawdźcie to wszystko yy, i tam to powinno być. Nie ma takiej opcji, że ten mail może w ogóle nie przyjść. I tego maila musicie otworzyć, ponieważ tam trzeba kliknąć w różowe pole yy, i potwierdzić swoje uczestnictwo w wyzwaniu. Te wszystkie osoby, które są już zapisane do mnie na newsletter, yy, też jeśli chcą brać udział w wyzwaniu, powinny się zapisać na wyzwanie. Dlatego, że to wyzwanie nie będzie wysyłane codziennie do wszystkich osób, które są na moim newsletterze, ale tylko i wyłącznie do tych, które są zapisane na wyzwanie. Więc mimo, że już tam jesteście na moim newsletterze i czasami ode mnie maile dostajecie, to jeśli chcecie brać udział w wyzwaniu, musicie się też jeszcze dodatkowo na to wyzwanie zapisać. Także to było takie krótkie wideo informujące o tym, że to wyzwanie się odbędzie, ale odbędzie się tydzień później. Mam nadzieję, że tak właściwie będzie lepiej, bo wszystko już będzie tak na spokojnie, wszystko będzie przygotowane i przez trzy dni będziemy się tutaj intensywnie zajmować językiem niemieckim. Także dziękuję za uwagę. Jeśli chcecie brać udział w wyzwaniu, to zapraszam do linku pod filmem, żeby się na to wyzwanie zapisać. Trzymajcie się, uczcie się, pamiętajcie, że umiecie więcej niż Wam się wydaje. Nawet rozumieć ze słuchu język niemiecki i niemieckie seriale, przynajmniej po części na początku. I o tym się też niedługo wkrótce przekonacie. I do zobaczenia już niedługo. Trzymajcie się, pa pa!